Naukowe klimaty. Anna Niebielska, witam serdecznie w Naukowych Klimatach Radia Warszawa. Stoję przed Środowiskowym Laboratorium Ciężkich Jonów w Warszawie przy ulicy Pastera 5A i zaraz spotkam się i zapraszam Państwa również. Spotkam się z doktorem Pawłem Janem Napiórkowskim i panem doktorem Jarosławem Choińskim, pracującymi w tym laboratorium. Porozmawiamy o tym, czy spełniły się marzenia alchemików, o czym marzą fizycy jądrowi i co to tak naprawdę są ciężkie jony. Zapraszam.
Aby prowadzić badania z obszaru fizyki jądrowej, potrzebne są narzędzia. Nie są to narzędzia proste, łatwe i tanie. Dlatego najczęściej w jednym kraju jest jedno, może dwa takie narzędzia w krajach bogatszych. W Polsce mamy jeden cyklotron ciężkich jonów, który właśnie znajduje się w Warszawie przy ulicy Pastera 5A w Środowiskowym Laboratorium Ciężkich Jonów. Niektórzy z Was mogą obejrzeć sobie to urządzenie, korzystając z naszej oferty, na przykład przychodząc z wycieczką szkolną do naszego laboratorium. Cyklotron ciężkich jonów przyspiesza jony atomów odarte częściowo z elektronów i w ten sposób do prędkości, które sięgają 10% prędkości światła, i dzięki temu jest możliwe przeprowadzenie reakcji alchemików, o której marzyli alchemicy. Stworzenie nowego pierwiastka. No, pierwiastka to bardziej izotopu. Co to jest izotop, to pewnie już w szkole niektórzy wiedzieli, ale przeważnie tworzymy izotopy pierwiastków, które istnieją w przyrodzie, ale izotopy nietrwałe, które się rozpadają i badając przy pomocy urządzeń detekcyjnych, w jaki sposób taki izotop się rozpada, jesteśmy w stanie zrozumieć, jaki on ma kształt, jak jest zbudowany i jakie siły powodują, że te protony, które normalnie odpychają się, tak naprawdę łączą się w jądrze, stanowiąc jego w większości przypadków stabilną strukturę.
Czy to ma jakiś cel praktyczny, czy to jest badanie naukowe, które ma posłużyć po prostu rozbudowie wiedzy tej dziedziny?
W 90% prac, które są prowadzone u nas w laboratorium, jest to poszerzenie wiedzy. Jest to poszerzenie wiedzy, co nie oznacza, że nie ma żadnych zastosowań praktycznych, ponieważ technologie, które my potrzebujemy do tego, żeby takie badania prowadzić, oczywiście podwyższają poziom technologiczny całego kraju.
Znajduje się na hali cyklotronu na Uniwersytecie Warszawskim. Wygląda trochę groźnie. Jest to cała duża hala podzielona ściankami działowymi, dużo zgromadzonych urządzeń oplecionych okablowaniem, które cały czas emitują ten charakterystyczny szum. No, zaraz dowiemy się, co jest czym, do czego służy. Zapraszam.
Znajdujemy się w tej chwili w pomieszczeniu cyklotronu. To specjalne pomieszczenie w całym laboratorium o grubości ścian między 2,5 a 3 metry, żelaza wymieszanego z betonem, po to, ażeby promieniowanie, jakie powstaje w trakcie jego pracy, było całkowicie, praktycznie rzecz biorąc, pochłonięte przez te osłony i dało możliwość bezpiecznej pracy osobom, które poruszają się wokół tak zwanego bunkra cyklotronu. Centralną, praktycznie rzecz biorąc, część zajmuje wspomniany cyklotron, a więc w naszym przypadku jest to akcelerator kołowy, izochroniczny. Co to oznacza? Oznacza to tyle, że jeśli będziemy patrzyli na taką wyidealizowaną orbitę dla różnych promieni, to cząstki, które znajdują się na tych orbitach, wszystkie, niezależnie od tego, czy poruszają się po małym promieniu, czy po wielkim promieniu, dokonują pełnego obrotu w tym samym czasie. Taka była idea wytworzenia cyklotronu izochronicznego. Sam cyklotron. Często ludzie mają trudność wyobrażenia sobie, jaka to jest objętość 240 ton żelaza. To u nas można to zobaczyć, że jest to całkiem porządny pucek żelaza.
Czy to jest tylko ta skorupa żółta, czy też wraz ze wszystkimi innymi urządzeniami?
Te 240 ton żelaza to jest tylko ta skorupa żółta, ale bez bocznych ożebrowanych pudeł, bo te boczne ożebrowane pudła to są rezonatory wykonane z duraluminium. Co to jest z kolei rezonator? Rezonator to takie fajne urządzenie, które pozwala zamienić falę elektromagnetyczną, taką jaką wykorzystuje się na przykład w radiu do transmisji, do tego, ażeby na elektrodzie, której my nie widzimy, bo ona jest wsunięta do cyklotronu, uzyskać napięcie przyspieszające dla jonów, które się w cyklotronie znajdują. W naszym przypadku to napięcie przyspieszające W zależności od jonu zmienia się powiedzmy od 60 kilku tysięcy voltów do maksymalnie 70 tysięcy voltów, plus minus.
Mhm.
Także
Opiszmy, jak wygląda sam cyklotron.
sam cyklotron dobrze.
Tak, może patrząc troszeczkę oczami laika, prawda, bo nie mamy możliwości pokazania go, natomiast może on się kojarzyć z czym?
Jasne.
Z jakimiś elementami przemysłowymi, ale też mnie się kojarzy na przykład z jakimś olbrzymim kontenerem na śmieci.
No może też tak się, ale to już z bardzo dużym kontenerem i to zamkniętym od góry, tak? Część centralna to jest żelazo, tak zwane miękkie żelazo, a zatem bardzo podatne na magnesowanie. To jest istotna sprawa, żeby ono było bardzo łatwo ulegające rozmagnesowaniu, bo inaczej jest problem z uzyskaniem odpowiednich warunków do przyspieszania innych jonów niż ten, który w danym momencie jest przyspieszany. I do tego ogromnego prostopadłościanu dołączone są po jednej i po drugiej stronie ożebrowane pudła, jak wspomniałem, rezonatory. Tak? Do rezonatorów idą szare rury średnicy pewnie jakieś pod 250 mm. To tymi rurami transportowana jest fala elektromagnetyczna z generatorów.
Fizyka jądrowa ludziom kojarzy się najczęściej z dwoma japońskimi nazwami miast: z Hiroshimą i Fukushimą. I rzeczywiście tak jest, że fizyka jądrowa to zaczęła się w zasadzie od prac nad bombą atomową. Potem do tego doszła jeszcze energetyka jądrowa. Dzisiaj używamy fizyki jądrowej także do medycyny, mówi się o medycynie nuklearnej. W Środowiskowym Laboratorium Ciężkich Jonów Uniwersytetu Warszawskiego zajmujemy się fizyką jądrową u podstaw. Zastanawiamy się, jak jest zbudowane jądro atomowe, jaki ma kształt, bardzo ciekawe tematy. Wielu osobom wydaje się, że jądro atomowe jest kuliste. No, niektóre jądra takie są, większość z nich jest zdeformowana. I właśnie tutaj w Laboratorium Ciężkich Jonów próbujemy zmierzyć tą deformację jądrową, zobaczyć, jaki jest ten kształt jądra, a także zrozumieć, dlaczego ten kształt jądra taki jest.
Jakie są marzenia fizyków jądrowych?
Żeby być do czegoś przydatnym, tak? No i jeżeli popatrzymy sobie na broń jądrową, no to to jest takie zastosowanie słabe. Energetyka jądrowa jest fajne, ale też dla większą skalę.
Też owiane już pewnym mitem, no.
Znaczy i oczywiście zawsze jest ten lęk, prawda? No więc nagle się okazuje, że medycyna nuklearna, która Jest droga, no ale życie ludzkie jest bezcenne, prawda? Jest takim polem fizyki jądrowej, w której bezpośrednio to się przenosi na poprawę życia każdego z nas. Oby nie, bo to najczęściej oczywiście jest związane z onkologią, ale tym niemniej jest to takie pole, w którym fizycy jądrowi są bezpośrednio potrzebni społeczeństwu i dlatego bardzo lubimy ten temat. Laboratorium takie jak nasze nie służy tylko naukowcom z Polski, chociaż głównie dla nich jest dedykowane i głównie i zakres badawczy jest dostosowany do zainteresowań większości grup badawczych pracujących w Polsce. Oprócz tego przyjeżdżają do nas naukowcy z całego świata, głównie z Europy. Ta współpraca jest finansowana dzięki pomysłowi, który się po angielsku nazywa Transnational Access Facility, to znaczy, że Unia Europejska finansuje eksperymenty naukowców z różnych krajów prowadzone w innym kraju. To znaczy trzeba przejechać przez granicę, której podobno już nie ma. Natomiast, ale oprócz tego, oprócz takich krajów jak Włochy, Francja, Niemcy, Wielka Brytania, także w naszym laboratorium prowadzone są eksperymenty rzeczywiście zespołów światowych. Mamy w tej chwili zaplanowany eksperyment grupy kanadyjskiej. Bywają u nas zespoły. Ostatni eksperyment, który był zespołu ukraińskiego, także Kazachstan, Indie. Rozpoczynamy współpracę z grupą chińską. Mamy wspólny program w ramach programu Schenk. Także uczeni z tak egzotycznych krajów jak na przykład Republika Południowej Afryki.
Co to są ciężkie jony?
Już mówię, bo często właśnie się używa, są lekkie i ciężkie jony i właściwie co się pod takimi sformułowaniami kryje. Tak. Przyjęło się dość tradycyjnie dokonywać podziału następującego, że często lekkie jony to są jony do helu, a zatem protony, deuterony, cząstki alfa, czyli jądra helu. Natomiast i jony, które powstają z cięższych pierwiastków, nazywa się już ciężkimi jonami. I one lecą do końca tablicy. Już potem nie ma jakby, że to są już super, super ciężkie. Nie, to są już generalnie ciężkie jony i to jest taka z grubsza klasyfikacja. Więc nasz akcelerator, który tutaj mamy, został w finalnej wersji wykonany jako akcelerator, czyli w tym wypadku cyklotron izochroniczny, do przyspieszania ciężkich jonów. Od helu de facto możemy przyspieszać do No, do dowolnych izotopów, które dadzą się wytworzyć z pomocą naszych źródeł.
Czyli to, co się ludziom potocznie kojarzy z metalami ciężkimi, to tutaj jest zupełnie skala przesunięta, bo tu już od helu zaczynamy liczyć jako ciężkie.
Nie, to w ogóle tak jest, tak jest, tak jest.
Rozumiem.
Do pracy cyklotronu potrzebujemy silnego pola magnetycznego, struktury zmieniającej się i próżni, bo jak powiedzieliśmy sobie, bez próżni jony nie chcą biegać.
Bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszą wyprawę do podziemi i do cyklotronu. Panu doktorowi Pawłowi Janowi Napiórkowskiemu, który już nas opuścił, i panu doktorowi Jarosławowi Choińskiemu. Bardzo serdecznie dziękuję.
Dziękuję bardzo i zapraszam przy najbliższej okazji do odwiedzania laboratorium. Jesteśmy otwarci i od czasu do czasu są kampanie, kiedy ogłaszamy, że można przyjść, obejrzeć bardziej szczegółowo.
Super. Dziękuję też bardzo serdecznie przedstawicielom Fundacji Nadwiślańskiego Uniwersytetu Dziecięcego, którzy mnie wspierali, Weronice Szypszak i Pawłowi Piszczałce.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Naukowe klimaty.
Radio Warszawa nagrywa i udostępnia nieodpłatnie audycje takie jak ta. Dzięki wsparciu finansowemu słuchaczy i przyjaciół. Wejdź na www.radiowarszawa.com.pl i wpłać darowiznę. Wzmocnij nasze dobre fale. Dziękujemy.